Veolia już od wielu lat współpracuje ze startupami, wspólnie tworząc innowacyjne rozwiązania dla zrównoważonej przyszłości. Nieustannie poszukujemy nowych pomysłów i technologii, które pomogą nam odpowiedzieć na aktualne wyzwania, te, które właśnie zgłosiliśmy do programu Industry Test prowadzonego z Huge Thing. A teraz posłuchajcie, co o współpracy z Veolią mówią sami założyciele startupów.
Wraz z Veolią prowadzimy wdrożenie naszego produktu, oprogramowania do automatyzacji nadzoru bezpieczeństwa i higieny pracy. Wraz z zakładem w Poznaniu stworzyliśmy i wdrożyliśmy system, który automatyzuje nadzór w obszarze biomasy oraz dróg wewnątrzzakładowych. Współpraca z Veolią była bardzo owocna. Nie dość, że rozumieją specyfikę Veolii jako wielkiej firmy, wielkiej globalnej korporacji, to także rozumieją specyfikę pracy ze startupami. I to jest coś, co jest bardzo rzadkie i za co bardzo dziękujemy.
Z Veolią współpracujemy w systemach w Łodzi i w Poznaniu, tworząc digital twin systemów ciepłowniczych, które uwzględniają zarówno dynamikę sieci, jak i dynamikę źródeł, wykorzystywane do tego, aby w sposób optymalny sterować systemami ciepłowniczymi, minimalizując straty cieplne, jednocześnie maksymalizując ekonomikę źródeł i minimalizując emisję CO2.
Jeśli chodzi o współpracę z Veolia, współpracujemy z Wydziałem Efektywności Produkcji i Dystrybucji w Poznaniu. Mamy za sobą pilotaż związany z wykorzystaniem modułu zdalnego wsparcia do optymalizacji działań serwisowych i utrzymaniowych.